Wigilia kojarzy się dziś z ciszą, ciepłem i spokojem, z choinką, kolendami i stołem, przy którym spotyka się cała rodzina. Ale nie zawsze tak było. W historii ludzkości istniały wigilie, które bardziej przypominały koszmar niż święto. Wigilie spędzane w okopach, w oblężonych miastach, na skutej lodem pustce albo w czasach, gdy każdy kolejny dzień mógł być ostatnim. Dziś opowiem o kilku takich wieczorach. Prawdziwych wydarzeniach potwierdzonych przez historyków i świadków, bez legend, bez mitów. To historie ludzi, którzy w noc wigilijną walczyli nie tylko z losem, ale często także z głodem, zimnem i strachem. Wigilijny wieczór na froncie zachodnim nie przypominał święta. Ziemia była rozorana przez wybuchy, a powietrze przesycone zapachem prochu i wilgoci. Żołnierze siedzieli w okopach, przemoczeni, zmarznięci i wyczerpani długimi miesiącami walk. Gdy zapadł zmrok, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Z jednej strony linii frontu ktoś zaczął śpiewać kolędę. Po chwili odpowiedział mu głos z przeciwnego okopu, w innym języku, ale z tą samą melodią. Strzały ucichły. Żołnierze ostrożnie wychylali głowy, zapalali świece i latarki. Pierwsi odważyli się wyjść na ziemię niczyją. Bez broni, z rękami uniesionymi w geście pokoju. Spotykali się pośrodku pola bitwy, podawali sobie dłonie, wymieniali papierosy, czekoladę i konserwy, pokazywali zdjęcia rodzin, które czekały na nich daleko od frontu. Na jedną noc przestali być wrogami. Nazajutrz wojna wróciła, ale ta wigilia na zawsze pozostała symbolem człowieczeństwa w samym sercu wojennego piekła. W oblężonym Leningradzie Wigilia nie była świętem, była kolejnym dniem walki o przetrwanie. Miasto od miesięcy pozostawało odcięte od dostaw. Zima należała do najcięższych, jakie pamiętano. Temperatura spadała tak nisko, że w mieszkaniach zamarzała woda, a brak prądu i ogrzewania stał się codziennością. Racje żywnościowe były symboliczne. Kromka chleba wypiekana z dodatkiem trocin i celulozy była często jedynym posiłkiem dnia, także w Wigilię. Rodziny siadały przy stołach, na których nie było niemal nic. Czasem tylko świeczka, czasem pusta miska albo zdjęcie kogoś, kto nie doczekał kolejnego poranka. Bombardowania nie ustawały nawet tej nocy. Każdy wybuch przypominał, że święta nie zatrzymają wojny. A mimo to ludzie szeptali modlitwy, dzielili się ostatnimi okruchami chleba. Próbowali zachować godność, choć głód i zimno odbierały siły. Dla wielu była to ostatnia wigilia w życiu.
W czasach wielkich epidemii Wigilia była nocą strachu, nie tylko przed śmiercią, ale także przed drugim człowiekiem. Podczas zarazy ludzie unikali spotkań. Każdy kaszel mógł oznaczać wyrok, każdy dotyk budził lęk. Rodziny bywały rozdzielane bez pożegnania. W wielu miastach zakazywano zgromadzeń, kościoły bywały zamykane. Wigilijne modlitwy odmawiano w samotności, w ciszy własnych domów. Głód pogłębiał tragedię. Pola leżały odłogiem, handel zamierał, a ceny żywności rosły do niewyobrażalnych poziomów. Dla wielu Wigilia oznaczała pusty stół i strach o nadchodzące dni. Ciała zmarłych wynoszono nocą, często bez modlitwy, bez ostatniego pożegnania. A mimo to zapalano świece w oknach. Szeptano modlitwy, bo nadzieja była jedyną rzeczą, której zaraza i głód nie potrafiły odebrać. Na krańcu świata Wigilia nie miała zapachu potraw ani dźwięku dzwonków. Była ciszą, mrozem i ciemnością. Podczas wypraw polarnych statki bywały uwięzione w lodzie na długie miesiące. Ciemność trwała niemal całą dobę, a temperatury były tak niskie, że metal pękał od mrozu. Załogi wiedziały, że nie wszyscy wrócą do domu. Choroby, głód i wychłodzenie zbierały swoje żniwo. Mimo to próbowano zachować tradycję. Wnętrza statków dekorowano kawałkami materiału i drewna, czytano fragmenty Pisma Świętego, śpiewano kolędy, które ginęły w lodowej pustce. Najcenniejszym prezentem była dodatkowa porcja jedzenia albo łyk alkoholu, który na chwilę rozgrzewał ciało. Dla wielu była to wigilia pożegnania z normalnym światem, który pozostał daleko za horyzontem. Średniowieczna wigilia była nocą czuwania i niepokoju. Ludzie wierzyli, że tego wieczoru granica między światem żywych i zmarłych staje się wyjątkowo cienka. W domach panowała cisza. Nie wolno było głośno się śmiać ani kłócić. Każde słowo i każdy gest mogły mieć wpływ na nadchodzący rok. Jedzenie zostawiano nie tylko dla domowników, ale także dla dusz przodków. Puste miejsce przy stole miało znaczenie mistyczne, a nie symboliczne. Po zmroku unikano wychodzenia z domów. Cienie, trzaski drewna i odgłosy wiatru traktowano jako znaki nadchodzącego nieszczęścia. Wigilia nie była radosnym spotkaniem. Była nocą obserwowania znaków, czuwania i oczekiwania na to, co przyniesie przyszłość. Dopiero wiele wieków później święto to zaczęło kojarzyć się z ciepłem i spokojem. Dziś Wigilia jest symbolem spokoju, ciepła i bliskości, ale historia pokazuje, że nie zawsze taka była. Bywała nocą wojny, głodu, mrozu i strachu. A mimo to ludzie, niezależnie od epoki, zawsze próbowali zachować człowieczeństwo, zapalić świeczkę, podzielić się ostatnim kawałkiem chleba, zatrzymać się na chwilę w świecie, który się rozpadał. Może właśnie dlatego Wigilia do dziś ma taką siłę. Bo nawet w najciemniejszych momentach historii dawała ludziom nadzieję. Napisz w komentarzu, która z tych Wigilii poruszyła cię najbardziej.